Pewnie trafiłeś tu z mojego shortsa, to świetnie. Zapewne najbardziej interesują Cię ekspresowe schody, ale pamiętaj, jaka była umowa, że Ty zostawiasz suba, a ja Ci pokazuję. Zostawiłeś? To zaczynamy. Na początek schody, które działają bez konia. Najpierw stawiasz skrzynkę, później płyta z prawej strony, teraz szyba i dzwon, teraz z prawej strony klapa, zamykamy ją i na szybę stawiamy ciasto, z którego podjadamy 4 kawałki, tak aby nie był równy z szybą. I tę czynność powtarzamy, ile tam macie ochotę. Pamiętajcie o odpowiednim postawieniu dzwona. Ja gram na Java Edition, a w przypadku Bedrock Edition najprawdopodobniej zadziała Wam, jeśli zamienicie miejscami dzwon z ciastem. Dobra, a co z tym ekspresem do nieba? Tutaj sprawa wygląda tak naprawdę nieco prościej, ale jest jeden warunek. Schody działają tylko, jeśli dosiadasz jakiegoś rumaka. I tak naprawdę nie jest ważne jakiego. Jak widzisz, możesz to zrobić na świni, ups, możesz to zrobić na ośle, ale wiadomo, że najlepiej na koniu. Schemat budowy jest naprawdę prosty. Będziesz potrzebował ciast, w cholerę ciast. Teraz stawiasz jedno nad drugim, pamiętając, że co każdy stopień zmniejszasz o jeden. Czyli jedno ciasto całe, drugi stopień z ciasta ujadasz jeden kawałek, na trzecim ujadasz dwa i tak dalej, aż dojdziesz do szóstego stopnia. Później musisz zrobić mały asekuracyjny blok, bo już nie masz z czego tak naprawdę ujadać. I zaczynasz od nowa. I tak budujesz ekspresowe schody krok po kroku. Proste, nie? Ale jaki efekt? Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Oczywiście mam świadomość tego, że te schody nikomu do niczego się nie przydadzą, no bo komu się będzie chciało tyle grzebać z ciastami, ale jako ciekawostka myślę, że całkiem spoko sprawa. Mam nadzieję, że zostawiłeś suba wedle umowy, łapencję tam też możesz strzelić i miło by było, gdybyś w komentarzu napisał mi, do czego wykorzystasz ten pomysł, jeśli jakiś masz. Ja się z Wami na ten moment żegnam, z tej strony był Jam jest Jakub, trzymajcie się, na razie, cześć!